Jeśli masz takie objawy,
Ucho wewnętrzne,
to znaczy, że przeżywasz biologiczny konflikt o takiej treści.
szumy uszne.
Sprawdź, czy nie uczestniczysz w przykładowych sytuacjach.
Twoja matka, żona, mąż wszystko krytykuje. Nie chcesz już ich słuchać. Masz inne poglądy niż twoi koledzy z pracy, na świadomość, na medycynę, na szczepienia. Nie możesz słuchać ich głupich teorii. A może pod twoim blokiem jest po prostu placyk zabaw dla dzieci, dla kochanych dzieci, a ty musisz słuchać ich wrzasków.
Chcesz wiedzieć więcej? Kliknij subskrybuj nasz kanał.
A może ma miejsce awantura rodzinna, podczas której padły przykre słowa, obraźliwe słowa pod twoim adresem. Może pies sąsiadki szczeka całe dnie, godziny, kiedy jej nie ma i masz po prostu dosyć tego szczekania. A może dowiedziałeś się o jakiejś sprawie, o zachowaniu twojego męża czy żony, rodzica, dziecka i nie wierzysz w to, czego się dowiedziałeś. Dowiadujesz się, że twój partner cię zdradza. Myślisz, nie, nie, to co usłyszałam jest nieprawdą, to nie może być prawda. Mąż czy żona ogląda telewizję, a ty po prostu nie chcesz słuchać tego, co mówią w telewizji. Nie wierzysz własnym uszom, kiedy szef daje ci kolejne zadanie do wykonania. Podczas kłótni partner obrzuca cię nieprzyjemnymi zarzutami. A może zacząłeś pracę w dyskotece i nie możesz znieść tego hałasu, tej głośnej muzyki.
Pobaw się w detektywa.
Znajdź sytuacje, w których właśnie tak odczuwasz i wyeliminuj je.
Jeśli nie będzie recydyw konfliktu, to zobaczysz, jak objawy szybko miną.
Chcesz poznać germańską medycynę i pięć praw natury? To bardzo dobrze. Ta wiedza może Cię uratować. Na naszej stronie kwantomed kropka p l w zakładce sklep są nagrania seminariów i spotkań koła. To unikatowa wiedza, która pozwoli Ci rozwiązać Twoje biologiczne konflikty.
Dołącz do naszej społeczności i stań się aktywnym członkiem.
Udzielaj się w dyskusji, wyrażaj swoje zdanie, bądź pomocny.
Twoja pomoc jest potrzebna.
Chcesz wiedzieć więcej? Subskrybuj nasz kanał.
Podobało Ci się to nagranie? Zostaw łapkę.